Witam Was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj przejedziemy się obiektem 292. Zapraszam do oglądania. Na wstępie zachęcę Was do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. To ponoć rozwija kanał, a i algorytm YouTube'a patrzy na nas przychylnym okiem. Tak więc nie przedłużam, zaczynamy. Słuchajcie, właśnie odbieramy sobie kupon na obiekta 292. Tak jak Wam mówiłem, trudno, mógłbym pewnie zarobić sporo gagenów na sprzedaży, ale jako że jest to maszyna na rok smoka, no to słuchajcie, musimy go wykorzystać. Musimy go wykorzystać, wybieramy załogę, 200 tysięcy płacimy za załogę, słuchajcie, i mamy przed nami pięknego obiekta 292. Modyfikacje mamy tylko jedne igiełki. Pozwólcie, że no wykorzystam trochę golda i zakupimy sobie najważniejsze rzeczy. Dobrze, i lecimy, słuchajcie. Oczywiście flagę Polski sobie musimy pozostawić na lufie i słuchajcie, jedziemy do boju. Obiekt 292, już zakrzaczony, pominąłem wam to, żebyście nie oglądali, jak go krzaczę. No lecimy do boju. Zobaczymy, ile obiektów 292 będzie w bitwie. Słuchajcie, jest równo godzina 12:03. Ledwo co został pojazd wypuszczony do sprzedaży. My sobie pojedziemy sobie na A przysnajpić. Weźmiemy z 2 HE-ki, 15 igiełek, to jest chyba nawet 14. Nie, dobra, 15 weźmiemy. Nie, weźmiemy parzyście, 16. <laughs> Lecimy, słuchajcie. Ja jeszcze tylko telefon zabiorę, żeby nam nie pikał. Wyciszę go. Jedziemy, słuchajcie. No, mamy już jednego obiekta, drugiego. Ludzie oczywiście pokupowali sobie kuponik, tak jak to zrobiłem ja. Żeby być wam szczery, nie chciało mi się już tej gwiazdki robić. Chciałem wam zrobić jak najszybciej film z obiekta 292 i oto jest. Oto jest piękny obiekt z autoloaderem i gdzie ta amunicja rzeczywiście jest z tyłu wieży? Matko boska. Trzeba będzie uważać. Tak jak wam mówiłem, już opisywałem ten pojazd w materiale. Zobaczymy, z czym to się je. Nie robiłem tym jazdy próbnej, podobno. Podobno pojazd miażdży wszystko, co spotka na swojej drodze. Mamy pierwszego killa. Kolega w Leopardzie 1 A5 został przez nas zmasakrowany. Tutaj się ktoś jeszcze wystawia.
BUM! <laughs> Słuchajcie, już mi się podoba ten pojazd, już mi się ten pojazd podoba. Wiem, że trafiliśmy na 10-3 i że no będziemy tutaj te low-tierowe maszyny, w sensie low-tierowe, dla nas, o, ktoś rzucił na nas ostrzał artyleryjski i nas smokują. Dobrze, nie krzycz. Więc ruszamy do natarcia. Dobra, pakiet losty, słuchajcie. Pojawiły się nagle 49% pakiet lostów. Walka z pakiet lostami. Niech to się ogarnie. Nie, słuchajcie, dalej jest 43-30% pakiet lostów. Mam nadzieję, że my dalej żyjemy, dalej jedziemy. Zginęliśmy? Nie, dalej żyjemy, słuchajcie. Aczkolwiek, no, pakiet losty widzę, że no są srogie. No jakiś serwer niezły musiało nas rzucić. Bo no... To nie jest normalne, że mam 50 pakiet lostów. Takie niecodzienna sytuacja, bym powiedział. My jedziemy dalej. CV-ka zginęła. 85%. 88, 91, słuchajcie. Widzicie, mnie cofa. No gro, nie rób tak, no to jest moja pierwsza bitwa na tym pojeździe. Proszę cię, złe połączenie sieciowe. Jakie złe połączenie sieciowe? Mam światłowód 600 na 60 i to jest złe połączenie sieciowe? Połączenie na kablu? Serwer ma złe połączenie sieciowe, a nie ja. Nie wiem, czy ja go zabiłem, czy nie. Ładowniczy gąsienica. Jednostka zniszczona. No i widzicie, jak ja muszę grać niestety. Rzuciło nas na jakiś cudowny serwer, pierwszą bitwę. I weźcie tak grajcie, co? Ding dong.
Dobra, ogarnęło się, słuchajcie. Pakiet losty 0%. My mamy przed sobą Leoparda 2A4 Panzer Bataliona. <laughs> A ty nas przebić nie możesz. No. 4 cele. Niestety zbyt dużo was tu było. Daj mi go jeszcze raz. Dodatkowo mieliśmy coś na plecach, bo zobaczcie, przejmują punkt A. Bierzemy go jeszcze raz, słuchajcie, 4 kile i zginęliśmy. No pojazd fajny, raczej nie do właśnie szturmowania pierwszej linii przeciwnika, no bo jednak te 10 sekund autoloader, no to was to trochę zabija. Widzieliście. Snajpiłem, no to zrobiłem fajne 2 kile. Wyjechałem. Co z tego, że walczyliśmy z pakiet lostami? Gra stwierdziła, że mamy złe połączenie sieciowe. Natomiast widzieliście, no odbijałem dużo. 2A4 nie była w stanie mnie przebić. Wyjechał Leo 1A, 1A, tak, A1, A1 i nas przebił, no bo strzelał nam w dolną płytę. Nasz kwadrat artyleryjski udar. Chowamy się, chowamy. War Thunder bawi i uczy, słuchajcie, języków. Tak więc. Dobrze, kolega zamka już nie ma. Co za wysoko strzeliliśmy. Nie ma sensu, nie ma sensu. My się chowamy. Kolega się zasmołkował. Okej, naprawiaj się spokojnie. Mi się nie śpieszy. Mi się nie śpieszy. Ważne, żeby robić kile. Prawda? Słuchajcie, gdzieś jest coś, co strzela ATGM-ami. Aha, ha, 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 to wy 2B. Szybko go wyklepmy. No ja też się naprawiam. Kolego.
O matko, 56 sekund będziemy go naprawiać. Przecież to bitwa się skończy. <laughs> No dobra, no trzeba pomagać sojusznikom, w szczególności obiekcikom 292, którzy no zestawu naprawczego jeszcze nie mają. Bo stać ich było na kupno kuponu za 1000 złotych orzełków, ale wydać 300 dodatkowych na zestaw naprawczy to już za dużo, tak? Słuchajcie, otrzymaliśmy trafienie bezpośrednie. Przeżyliśmy. <laughs> Nawet dwa, nie, jedno, tak, jedno, słuchajcie. Jedno trafienie w wieżę dostaliśmy o tutaj, z ostrzału artyleryjskiego, nic nam się nie stało. Podziękował. BUM! To wiarz 2B został zniszczony. Dobra, wiecie co? Sowiet Bias wytrzyma. Reaktor na 120%. Jedziemy. My nie damy rady? My damy radę. O. Cześć. <laughs> Słuchajcie, już mi się podoba ten pojazd. Oj, naprawdę. Oj, naprawdę. Świetnie się nim bawię. Patrzcie, my cofamy! 11 kilometrów. Haha, niemożliwe. O Jezus. Brace for impact! No i cóż. A więc słuchajcie, wskakujemy do następnej bitewki. Dominacja Normandia na 11-0, niestety. Zobaczymy, jak się będzie nasz obiekt 292 sprawował na 11-0. Czy damy radę? Się okaże. Zapomniałem wam jeszcze wspomnieć o tym, że pojazd nie posiada żadnego karabinu maszynowego. Tak więc jesteśmy tylko i wyłącznie zdani na naszą potężną armatę. Jedziemy, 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 jedziemy. Pojedziemy sobie tu tak standardowo między A i B.
Przeciwko nam mamy Amerykanów, Niemców, Brytyjczyków oraz Szwedów. Tak więc ciabramsy się tutaj no, będziemy je spotykać, tak? Natomiast tu już widzę, że ktoś się snuje. Zmierzymy sobie dystans, 450 metrów. Nope. Ustawmy się może do nich przodem. Widzicie, odbiliśmy coś. Do nich jest 250 metrów. Więc sobie zmierzmy i spróbujmy coś o tak snajpić z tego punktu, bo na pewno oni muszą wyjechać. No przecież asysta za Ciabramsa. Tyle? Nie, no tam był jeszcze jeden chłopek. Pomóżmy naszej T90 może. Ale musimy być cały czas tutaj wpatrzeni, bo tutaj chyba 2A4 próbuje coś. Oj, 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 oj. Coś nas, słuchajcie, dosyć mocno uszkodziło. Się muszę schować przed tym czymś. 49 sekund naprawy. Straciliśmy lufę. Prawie zamek działa. Cieszę się, że nie straciliśmy amunicji. Powiem wam, ciężko mi się jak na razie przyzwyczaić do tego reloadu 10-sekundowego. Nie jestem przyzwyczajony do niego. Jestem przyzwyczajony tak do turmusowego przeładowania działa. Cofnąłbyś się, kolego? Dzięki. Tamten padł.
Trzeba się ruszyć, trzeba się ruszyć, trzeba się ruszyć. Kierowca działa nowy układ napędowy wieży, a nas jednak Leopard niszczy. Do boju. Lecimy dalej. No słuchajcie, seria trochę niepowodzenie jest. Jak pierwsza bitwa była nawet przyjemna, tak tutaj... No niestety. Po prostu w nas strzelają, po prostu nas zabijają. Tak więc czy ten pojazd jest taki OP? Mam mieszany werdykt co do tego pojazdu. Na pewno na dystansie jest on rzeczywiście dobry. Macie dobrą penetrację, czas przeładowania kuleje, pancerz też wytrzyma. Natomiast na blisko, jak widzimy, pojazd ten się nie sprawdza. Ale dobrze, będziemy mieli takie porównanie. Mapa ta, gdzie można było troszkę przysnajpić, coś strzelać z takiego średniego dystansu oraz mapa, gdzie raczej walczymy na blisko. Leci rakieta. Już myślałem, już myślałem. No nie powiecie, że nie. Tak więc czy ten pojazd jest rzeczywiście taki dobry, jak go malują? No mówię, ja mam mieszane uczucia. Na pewno po rozegraniu dwóch bitew nie powiem wam, czy lepiej go sprzedać, czy nie. Co wy zrobicie z nim naprawdę? Rakietką, no. W amunicję nas trafił, co? Nie. Po prostu zabił. Tak więc, no, co wy z nim zrobicie? To jest oczywiście wasza decyzja. Czy go zamierzacie sprzedać, czy zamierzacie go sobie zachować. Ja wam mogę powiedzieć, że no na pewno będę go ogrywać jeszcze. Na pewno kiedyś możecie się spodziewać jeszcze materiału z tego pojazdu na tym kanale. No bo mówię, no to są moje pierwsze jakby wrażenia. A na pewno zagramy sobie pojazdem, jak go wymaksuję.
To jest pewne, że na pewno urozmaici on moje 10-0 radzieckie i na pewno wspomoże mnie w badaniu tego drzewka, bo no nie mam całego drzewka radzieckiego wybadanego. Jeszcze. Schował się kolega. Trafienie, asysta. Już myślałem, że została wypalona rakieta w nas. Szybkie zawracanko. Czasowo niezniszczalny jesteś, kolego. Dobra, i zawracamy sobie. O Jezu! No cóż. Ścięło nam skrzydełko przez Geparda 1 na 2. Za nisko zszedłem. No co, no bitwa raczej koniec już. Tak więc widzicie, no kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę. Jeżeli chodzi o wystrzelenie z tego pojazdu, no bo tak jak wy strzelicie, nie przebijecie kogoś, albo nie wiem, pocisk się rozbije, rozłupie. Mówię, no ciężko mi szczerze powiedzieć, czy warto sprzedawać ten pojazd, czy warto go sobie zostawić. Mówię, wasza decyzja, tu macie porównanie, jak się spisuje pojazd. Mapa, gdzie można było przysnajpić, mapa, gdzie się walczy raczej na blisko. No więc tak to wygląda. Musicie pamiętać, że każdy strzał, teraz wam pokażę, w dolną płytę. Jeżeli ktoś was przebije w wieżę, no to wy znikacie. Niestety tak to już jest. Bo no macie magazyn amunicji typowo w ruskich czołgach. A dlaczego jeszcze, jeżeli chodzi o wieżę? No w wieży również macie ten magazyn amunicji. Tak więc tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o ten pancerz, który macie na tym pojeździe, no to widzicie, dolna płyta standardowo brak. Jeżeli chodzi o przód, no to macie kompozycję różnych pancerzy. Pancerz walcowany 50, kompozyt 30, znowu walcowany 50, kompozyt 30 i znowu walcowany 50. Na wieży macie podobnie, walcowany, kwarcowy, walcowany. Tak więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi dodatkowo o pancerz, no to macie również płytki stali konstrukcyjnej. To nie jest era, to jest stal konstrukcyjna, 70 mm. Tak więc, a tutaj na wieży macie 125. Tak więc, no tak to wygląda. Jeżeli chodzi o pancerz tego pojazdu, mówię. Ja na pewno zrobię jeszcze materiał o nim, tylko w pełni go wybadam, ale kiedy on się pojawi, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tak więc to był obiekt 292 na dwóch mapach, na blisko oraz na średnio. Walczyliśmy z pakiet lostami związanymi z, no zapewne przeciążeniem serwera u ślimaka, no bo wiadomo, nowy pojazd, trzeba nim grać, tak? Tak więc to by było na tyle. Widzimy się w poniedziałkowym materiale na kanale. Ja wam życzę miłego weekendu. Hej!